Chciałoby się powiedzieć brunet wieczorową porą. Brunetem byłem, pięknym, młodym, już nie jestem, słuchajcie. Natomiast backstage, ciąg dalszy, BMW 635 CSI. Tak brzmiało w wersji oryginalnej. W tej chwili to będzie, w tej chwili może nie, ale za niedługo to będzie BMW serii 6 M by Grzegorz Duda. No bo taki będzie samochód. I tu jest właśnie serducho do tego projektu. Lepiej będzie brzmiało jak to, co słyszycie w tle. Na pewno. Silnik V10. Po co opowiadać? Lepiej pokazać. Tutaj jest obudowa powietrza od ITB, czyli przepustnic. Każdy cylinder ma osobną przepustnicę. Jest ich 10, V10. Jedyna V10 w BMC. Święty Graal, 635 CSI i Święty Graal, jeżeli chodzi o silniki. Pamiętam jak dzisiaj prezentację, słuchajcie, BMW E60 w serii M5, właśnie z tym silnikiem. To BMW było pokazywane razem z Formułą 1, którą jeździł Robert Kubica. I było pytanie, co mają wspólnego? Silnik V10, dźwięk i skrzynię. U mnie skrzynia będzie manualna, bo chcę zrobić ten samochód na manualu. Natomiast teraz na pewno Was interesuje, ile takie cudo kosztuje. V10, 10 niezależnych przepustnic w tamtych latach. Takie silniki, cena kształtuje się od 15 za uszkodzony do nawet 30 paru, 40 tysięcy za kompletny silnik, który jest silnikiem w 100% sprawnym, czyli taki silnik z gwarancją. Ten silnik ma przytartą jedną panewkę na jednym korbowodzie. Udało mi się ten silnik kupić od znajomego, a tak naprawdę wam powiem, jak to rozliczenia finansowe będą wyglądały za chwilę, bo to jest bardzo ciekawa sprawa. On ma dwie BMW M5, jedną E60 sedana i ma jedną M5 z serii 60 w kombi, czyli totalny sztos. On kupił samochód, który miał silnik z obróconą panewką. Kupił do tego samochodu silnik nowy, włożył i ten silnik u niego kilka ładnych lat leżał. Pojechałem do Kuby. Udało mi się ten silnik od Kuby wyszarpać. Chciał za niego 15 tysięcy złotych. Ta cena była bardzo dobrą ceną, bo powiedział, że tak chodzą w sieci. Natomiast zrobiłem lepszego deala. Ma też w kolekcji BMW 6 635 CSI i w stanie idealnym i drugą do remontu. I zapytał mnie o jedną rzecz.
Co robisz z częściami ze swojej szóstki? Ja mówię, o co ci konkretnie chodzi. On mówi, silnik ze skrzynią biegów, zderzak przedni, dyfuzor pod zderzak przedni, czyli ta dokładka i fotele. Teraz tak, silnik ze skrzynią biegów do takiego auta, jakie kupiłem, kształtuje się od 6 do 12 tysięcy złotych, czyli już byliśmy blisko szczęścia, natomiast nie udało mi się dogadać tak, żeby to łeb w łeb za silnik wymienić, musiałem mu dorzucić przedni zderzak i dyfuzor. Przedni zderzak nawet kosztuje 7 tysięcy złotych. Dokładka pod spód ten dyfuzor 2,5 tysiąca złotych. Natomiast to są ceny internetowe, nie wiadomo, czy ktoś to za te pieniądze kupuje. I była bardzo szybka akcja, słuchajcie. Ja mu mówię, ty, ale to mi się nie zgadza, bo bym silnik kupił za 3 dychy. On mówi, ale moje silniki też są po 3 dychy. Deal, deal, łapa w łapę, czyli zamienione. Szczęśliwie mam mu zawieźć, a tak naprawdę Marcin ode mnie zawiezie mu silnik, jutro zderzak, dyfuzor i mamy temat rozliczony. Ja mam piękne serducho do mojej BMW E24, a on ma to, co chciał do swojej E24 i jest cudownie. Słuchajcie, nie mogę się doczekać jednej rzeczy. Nawet zobaczcie, już mi gęsia skórka, jak tylko pomyślę, robi się na rękach. Aż ten silnik włożę, mam nadzieję, że go zmieszczę. I jak go odpalę. Jak usłyszę te 10 otwierających się przepustnic i ten piękny dźwięk żywcem wzięty z prawdziwej Formuły 1 sprzed lat. Słuchajcie, poza tym, że to jest święty graal w BMW, bo jedyna V10, która została stworzona przez firmę BMW, to tak naprawdę jest to silnik bardzo mocno rozwinięty technologicznie. Zobaczcie. Cztery zmienne fazy rozrządu. Z prawej i z lewej strony mamy dwa wałki i na każdym z wałków rozrządu jest zmienna faza. Zmienna faza sterowana nie elektronicznie, tylko sterowana ciśnieniem oleju. Ten silnik na owe czasy wyprzedził bardzo technologię, dlatego że posiada dwie pompy oleju. Jedna pompa oleju, która smaruje sam silnik, a druga pompa oleju, która właśnie jest stworzona tylko i wyłącznie po to, żeby zasilić wanosy, żeby była wystarczająca ilość ciśnienia oleju do tego, żeby tymi wanosami bardzo płynnie regulować. I stąd też ta moc 507 koni. Ja wiem, że to jest V10 5-litrowy, że to tylko 100 koni z litra, ale gwarantuję Wam, że będziemy w stanie z tego silnika wykrzesać, myślę, że 50 koni jeszcze w plusie, minimum. To są bardzo, bardzo dobre jednostki. Też te silniki mają, szczerze powiedziawszy, różne opinie, dlatego że te silniki są silnikami uważanymi za bardzo awaryjne. Obrócona panewka, słuchajcie, 30 tysięcy przebiegu.
Problemy z wanosami. Ale dlaczego tak się działo? Według mnie oczywiście. Po pierwsze, użytkownik, który nie rozgrzał odpowiednio oleju, który ze względu na podniecanie się tym, że ten samochód genialnie działał, że brzmi, nie pozwolił mu się dobrze rozgrzać, tylko od razu, wiecie, wyjeżdżamy i chcemy już usłyszeć ten dźwięk i co, i piec, tak? Ale jest tak, zimny olej, elementy silnika niedogrzane i później dzieją się takie rzeczy. Natomiast największym, według mnie, fuck-upem był fuck-up, który sama stworzyła fabryka tak naprawdę. Fabryka stworzyła interwał olejowy, który do takiego silnika jest zbyt długim interwałem. 20 tysięcy wymiana oleju w takim silniku, który dostaje regularnie łomot. To słuchajcie, mam klientów, którzy jeżdżą tymi silnikami, tylko zmieniają olej co 7 tysięcy i mają przejechane po 100 kilkadziesiąt tysięcy i te silniki dalej świetnie, świetnie żyją. Natomiast myślę, że tutaj fabryka strzeliła sobie troszeczkę w kolano. Chciała zrobić interwał serwisowy taki, jaki był w normalnych samochodach BMW, a tutaj, no niestety, jakby to powiedzieć, lekki klops. Także to są bardzo dobre silniki. Na pewno będziecie pisać teraz w komentarzach, że temu wybuch, tamtemu wybuch, różne opinie. Natomiast są to bardzo dobre silniki. Tylko jest kwestia użytkowania, odpowiedniego oleju, wymiany oleju, czyli o taki silnik trzeba dbać, jak o każdy samochód. Wiecie, jak to jest. Samochód da bardzo dużo od siebie, silnik da bardzo dużo od siebie, ale my też musimy mu dać to, czego oczekuje i wtedy będzie symbioza, będziecie się kochać i jedno drugiemu będzie wdzięczne. Także lecę teraz do domu, do firmy. Najpierw to zrzucę, później jadę do domu i od jutra zaczynam wspaniałą przygodę, ciąg dalszy z moją E24, którą także oglądacie w telewizji.